Posłowie sobie debatują w Sejmie nad naszym losem. I tak nachodzi mnie myśl, że pora się pożegnać z niektórymi posłami. Macie jeszcze 3,5 roku, ale to już jest ostatki. Posłowie u nas z trójek, czy też z czwórek ze Szczecina, żegnajcie. Podejrzewam, że i trójka w Szczecinie, żegnajcie. Sorry, taki mamy klimat. Tak głosowaliście. Wieś to będzie pamiętała, bo ta ustawa dotknie wszystkich. I to bardzo mocno. Chciałem przeprosić członków PSL-u. Przez te wszystkie lata mówiłem, że byliście najbardziej przeciwną rolnictwu partią. Przepraszam. Teraz awansowaliście na drugie miejsce. Ale jak widzę, że bronicie rolników, to tak w żołądku, tak wiecie, tak dziwnie, bo ja pamiętam was, jak rządziliście. Także przepraszam was, PSL-u. Lidera nowego mamy. Chciałem mimo wszystko pogratulować, już bez złośliwości, i PSL-owi, i Konfederacji, i Solidarnej Polsce, i tym członkom Prawa i Sprawiedliwości, którzy zagłosowali przeciw. Macie mocne rolnicze, dzięki. Teraz będzie nas czekał ciekawy czas, bo protest, który zaczęliśmy, siema kierownik, w 14 roku, 13, w 12 roku, który dotyczył ziemi, to będzie małe, małe miki. Tamten protest dotyczył części Polski, on dotyczył Pomorza Zachodniego i ściany zachodniej, kawałka Mazur i Pomorza. A ubój rytualny, ochrona zwierząt, tak zwana przez ekoaktywistów, dotknie każdego. Co jest najlepsze, dotknie też zwykłych ludzi, już nie rolników. Z tego powodu, że chciwość organizacji prozwierzęcych jest duża. Przecież te fundacje mają na kontach miliony, a żebrzą na zrzutkach. Dajcie kasę, dajcie kasę, piski w drodze, piski potrzebują. Więcej kasy. Tak jak chytra baba z Radomia, tak one. I ten protest, który się pojawi, bo się musi pojawić, Prawdopodobnie zjednoczy większą część rolników. Ale powiem Wam, że jak ktoś obejrzy, z rolników obejrzy wczorajszą komisję, a oglądali tą komisję rolnicy mimo późnej pory, to podejrzewam, że posłowie Prawa i Sprawiedliwości, większość tych posłów, nie macie co się pokazywać na dożynkach, nie macie co się pokazywać na wsi, bo to, co robiliście, było obrazą dla wszystkich. Dla wszystkich to był taki nóż wbity w plecy, bez ostrzeżenia, a dla prezydium komisji mi jest wstyd za tak procedowaną ustawę. Nie wiedzieliście, nad czym głosujecie. Mieliście bajzel. Cytat z pani Doroty Niedzieli, ministra gabinetu cieni, ministra rolnictwa w gabinecie cieni Platformy. Czekaj, mamy tu burdel. Macie. Macie. Posłanka Lewicy nie wie, za czym głosuje. Najlepsze jest to, że tam na Komisji Rolnictwa nie było głosu rolników. Była Viva. Szacun, Jacek Zarzecki. Największy na ścianie byłeś. Ale nie konsultowaliście tego projektu z nikim. Ani związki, ani samorząd rolniczy. Marek Suski. Marek Suski ekspertem rolnictwa w PiSie. Świat się przewrócił. Jest taki wierszyk po internetach hula. Żadne Dudy, żadne Tuski. Więc ten wierszyk, trochę przerobiony, brzmi tak. Żadne Dudy, żadne Tuski. Idź już sobie, Marku Suski. Cóż można więcej powiedzieć? Marek Suski ekspertem rolnictwa. Pan Puda. Panie kochany. Projekt PiSu zakładający, że za te 3,5 roku poprą ich młodzi. Gratuluję. Pomału odchodzi w zapomnienie. Będziemy się pomału żegnać. Ciszej nad tą trumną. Cóż. Ale takie jedno przesłanie mam na koniec. Murem za Ardanem. Ardan dał radę.